Że król jest nagi, to od razu widać w tej jednoaktówce, gdzie ograniczono do minimum dialogi, gdzie jest dużo ruchu, dużo wizji tworzonych z premedytacją, ale nie jest to istotne. Istotne w tej sztuce jest to, ja tutaj pozwolę sobie zacytować Canettiego, że w historii nie chodzi tyle o to, by była prawdziwa, lecz dobrze opowiedziana. Ja nie bez kozery zacytowałem Canettiego, ponieważ reżyser Paweł Bitka zrozumiał, pisząc tą sztukę i kompilując postaci związane z Kantorem na tle Paryża, nie chciał dokładnie odtwarzać postaci tychże aktorów, ponieważ nie da się. Kantor był jeden, jedyny i na tym należy poprzestać. Natomiast moja postać, zaimprowizowana od początku do końca, ma pokazać wiecznego tułacza, Polaka, który jeździ po świecie, widział to, widział tamto i niejako bawi się tymi podróżami. Jest zadowolony, że życie dało mu taką możliwość wiecznej podróży.